Dzień dobry, szczęść Boże, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w połowie tygodnia, w środę. Dziś będzie o prześladowaniach, a raczej jaką przyjąć postawę wobec prześladowań. Serdecznie Was zapraszam. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział: lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Mocne słowo, bo boimy się tego, co trudne, boimy się prześladowań, odrzucenia. A Pan Jezus wprost zapowiada, że takie historie będą. Oczekiwanie więc na to, że przeżyjemy swobodnie i bezstresowo nasze życie jako chrześcijanie jest po prostu nieewangelicznym oczekiwaniem. I nie chodzi od razu o prześladowania jakieś krwawe, o więzienia czy zabijanie, bo takie rzeczy też się zdarzają. Ale chodzi o to poczucie odrzucenia, niezrozumienia, co owocuje nieraz jakimś wewnętrznym stanem smutku, samotnością, nieraz poczuciem krzywdy. Jezusa prześladowali, Jezusa zabili. Czy mamy być lepsi niż nauczyciel? Jezus w miłości swojej wyraźnie nam o tym mówi, że, że będą takie momenty, w których yy, trudne może być nasze wyznanie wiary w Jezusa, yy, obrona wartości, życie słowem. Ale daje nam Jezus yy, nadzieję i optymizm. Yy, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Fakt prześladowań. Trzeba uznać, że one są. I kiedy takie słowo mamy, pomyślmy o chrześcijanach, którzy dzisiaj siedzą w więzieniu. Albo o tych, którzy przyjąwszy chrześcijaństwo, nie są już pewni, czy dożyją kolejnego roku.
Są chrześcijanie męczeni, nieraz bardzo, tylko dlatego, że są uczniami Jezusa. Ale te prześladowania nieraz przyjmują, zwłaszcza byśmy powiedzieli w tych cywilizowanych krajach, formę jakiegoś odrzucenia czy trudności w wymiarze kultury, społeczeństwa, czy wykluczenie, wyśmiewanie, pomniejszanie wartości, czy ograniczanie aktywności chrześcijan jako wspólnoty, ale są też sytuacje, gdzie chodzi o ograniczanie tej aktywności osobistej, jeżeli ktoś jest chrześcijaninem. Takie historie dzieją się, mogą też dotyczyć albo już dotyczą naszego życia. Czego potrzebujemy, żeby stawić czoła takim trudnym wydarzeniom, jeśli się wydarzą w naszym życiu? Po pierwsze, bądźmy przyjaciółmi Jezusa. Właśnie budowanie relacji z Jezusem, bycie z Jezusem przez słowo, przez modlitwę, przez to, że wyznajemy Jezusowi naszą miłość, sprawia, że realnie możemy no, napełniać się Jego obecnością i kiedy przychodzi czas próby, czas trudu, to zdecydowanie jest prościej. Dalej potrzebujemy zaufać Panu Bogu. Jeśli Jezus mówi, włos z głowy wam nie spadnie, to znaczy wasze życie, choć będzie naznaczone tym trudem, jakimś krzyżem, ostatecznie ma sens i wszystko jest w rękach Boga. Więc zaufanie Panu Bogu. Potrzebujemy też relacji z Duchem Świętym, no bo to Duch Święty będzie podpowiadał, co mamy mówić, jak reagować, jakie kroki podjąć. Wiecie, tu nie chodzi tylko o te pobożne rzeczy, ale też jak stawiać kroki, żeby nieraz nie pogrążyć się albo nie pogorszyć swojej sytuacji, tak? Też potrzebujemy jako chrześcijanie w różnych niechrześcijańskich układach i nieraz trudnych, czy wrogich chrześcijaństwu, roztropności. To Duch Święty będzie mówił, co mamy robić, jak wybierać i w którą stronę pójść. Ale potrzebujemy też ludzi, którzy będą żyli tak jak my. Jezus mówi o wspólnocie. On nie mówi, kiedy będą ciebie prześladować. Oni, on mówi, kiedy wy będziecie prześladowani. Postanówcie w sobie, tak? Będą was wydawać. A więc potrzebujemy ludzi, z którymi idziemy. To jest doświadczenie wspólnoty, to jest doświadczenie Kościoła, to jest doświadczenie spotkania z ludźmi, którzy wybierają Jezusa tak samo jak i my. Ich świadectwo, ich wierność i świadomość, że oni są, bardzo będą pomocne.
Nie ma tu tego w tym tekście, ale kiedy o tym wszystkim myślę i też dzielę się z wami, tak bardzo spontanicznie, serca mówiąc, to trzeba i chciałbym powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie, by nie obrażać się na świat. Nawet wtedy, kiedy jest trudno. Jezus chce, żebyśmy w takim świecie żyli, w takim czasie, kiedy obrazimy się na świat, to już go nie jesteśmy w stanie ewangelizować. A kiedy ten świat jest nawet wrogi nam nieraz, czy nie jesteśmy zrozumiani, to kiedy nie będziemy się obrażali na tych, którzy nas prześladują, którzy nas nie rozumieją, nieraz wyśmiewają, kiedy będziemy bronić najpierw serce swoje przed zamknięciem na tych ludzi, kiedy będziemy walczyć o otwartość mimo wszystko, to będzie cały czas w nas zdolność, żeby przybliżać się do ludzi, żeby swoją postawą, radością i błogosławieństwem ewangelizować. To jest ta siła właśnie, którą daje nam Duch Święty, to jest to wyposażenie, które daje nam Jezus. Ale kiedy się obrazimy na świat, to nie damy rady korzystać z tego dziedzictwa, które daje nam Jezus przez swojego Ducha. Módlmy się o wytrwałość. Módlmy się dziś o to, byśmy potrafili być wierni nawet wtedy, kiedy biją nas, kiedy odrzucają nas, wyśmiewają. Ale proszę też was, byśmy dziś modlili się za tych, którzy są naszymi braćmi w Chrzcie Świętym i którzy bardzo cierpią, nawet fizycznie, z powodu Jezusa. I wiecie, jest taka jedność w męczeństwie, w prześladowaniach. Bo prześladowcy nie pytają, czy ty jesteś katolikiem, prawosławnym, zielonoświątkowcem, ewangelikiem, metodystą, baptystą, czy jeszcze kimś innym. Po prostu prześladowcy widzą w chrześcijanach różnych denominacji tych, którzy są od Chrystusa. I to jest taki niesamowity znak też jedności. Dlatego módlmy się za wszystkich prześladowanych chrześcijan, niezależnie do jakiego kościoła należą, jaka jest ich obrzędowość, historia. Są to nasi bracia w wierze. Dobrego dnia Wam życzę. Z Panem Bogiem.